Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić z Walkmana yy, urządzenie służące do odsłuchu fal elektromagnetycznych. A więc tak, na początku trzeba go rozebrać, wykręcić śrubki. Ściągamy tylną obudowę. Bateryjki też na razie można wyciągnąć. No i tak. Tak wygląda to urządzenie od środka. I proszę bardzo, uruchamiamy mechanizm. Pięknie wszystko się kręci, działa. Dobra. No to teraz tak. Trzeba zrobić taki myk, żeby głowica, co tutaj siedzi, wyciągnąć ją stąd, żeby ona sobie na luźno tutaj wisiała, żeby nie była ekranowana przez cokolwiek. No była jak w najmniejszym stopniu ekranowana. Więc znowu odkręcamy mechanizm cały. No i możemy to podnieść, wyciągnąć. Tutaj kółko od potencjometra. Dobra. I tak wygląda ta głowica. Teraz trzeba ją po prostu też wykręcić. I tak, kiedy mamy już tą głowicę luźno ustawioną, możemy ją tutaj przez obudowę przeciągnąć. Żeby to wszystko się jakoś trzymało, to włożymy z powrotem, ale nie dokręcimy na wszystkie śrubki, bo nie ma takiej potrzeby. Ważne, żeby to się jako tako trzymało. No i dobra. I tak, ta głowica nam tutaj sobie wystaje. No i teraz mamy tutaj luźno tą głowicę, pięknie ustawioną. Możemy włożyć bateryjki i sprawdzić, jak to działa. Myszka. Router. Jarzeniówka u rybek.
Telefon. Kot. Nie, nie wydaje odgłosu. No, dziękuję za uwagę. Jakby ktoś cierpiał na nudę w domu, to może sobie coś takiego przygotować i się pobawić. Na razie.